Tiger Woods baby steps.
Potem Tiger Woods wykonywał kolejne małe kroki.
And he took baby steps for eighteen years.
Wykonywał małe kroki przez osiemnaście lat.
He golfed for free for eighteen years.
Grał za darmo przez osiemnaście lat.
And then one day he took a giant step down at the Augusta National when they put that green jacket on him.
Aż pewnego dnia wykonał olbrzymi krok w turnieju Augusta National, gdy założyli na niego tę zieloną marynarkę.
And the rest most of us know about.
Resztę historii znamy wszyscy.
Right? But people say, well, he's an overnight success, twenty years old, winning the Masters, twenty-one years old, winning the Masters.
Ludzie mówią, odniósł sukces z dnia na dzień. Dwudziestolatek wygrywa turniej Masters.
See, that was the longest night of his life because he started when he was two years old.
Dwudziestojednolatek wygrywa turniej Masters. To był najdłuższy dzień w jego życiu.
But what he did was he implemented the secret of success.
Rozpoczął go, gdy miał dwa lata. Ale on po prostu zastosował tajemnicę sukcesu.
Now, this is why it works.
Dlaczego jest ona tak skuteczna?
ninety-five people out of a hundred get up every day and never implement that secret of success.
dziewięćdziesiąt pięć osób ze stu wstaje codziennie z łóżka i nigdy nie wdraża w życie tajemnicy sukcesu.
So when they get up, they don't know exactly which direction to face, and if you stand in one spot and turn in a circle, there's three hundred sixty different directions you can go in.
Gdy wstają z łóżka, nie wiedzą, w którym kierunku chcą pójść. Jeżeli staniecie w jednym punkcie, macie trzysta sześćdziesiąt kierunków do wyboru. Oto co ja zrobiłem.
And this is what I was doing. I'd get up and I'd run off and I'd put in eight or ten or twelve or fifteen hours, and I'd come back, and the next day I'd start over again right in the same spot.
Wstawałem z łóżka i zaczynałem biec przez osiem lub dziesięć lub dwanaście godzin, a potem wracałem do domu i następnego dnia zaczynałem od nowa z tego samego punktu.
And the next day when I get up, because I didn't have a particular destination, I'd just be facing in another direction, and I'd take off and go in another direction.
Ponieważ nie wiedziałem, dokąd zmierzam, każdego ranka biegłem w innym kierunku.
And then I'd go in another direction. And most people, statistically, ninety-five percent of the people in this country will do that their whole lives.
Większość ludzi w tym kraju, około dziewięćdziesiąt pięć procent, postępuje tak przez całe życie i gdy się zatrzymują po przepracowaniu czterdziestu, czasem pięćdziesięciu lat, ich dochody zmniejszają się przeciętnie o pięćdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu procent.
And after working for forty, sometimes fifty years, the day they stop, statistically, they will take an average of fifty to seventy-five percent decrease in pay and end up right where they started, sometimes even in, in a worse condition than they were when they started, forty, fifty years previously.
Kończą w tym samym miejscu, w którym zaczynali, a czasami nawet w jeszcze gorszych warunkach. Zadaję sobie pytanie, dlaczego tak się stało?
And then they go, what happened? And see, there's a secret of what happened.
Oto jest sekret tego, co się stało.
They never implemented the secret of success.
Oni nigdy nie zastosowali tajemnicy sukcesu.
Because the people like the Tiger Woods or the Wayne Gretzky's or, or the Michael Dells or anyone that's ever succeeded, when they wake up every morning, they focus in one direction of a point in the future that they put out there.
Ludzie tacy jak Tiger Woods lub Wayne Gretzky lub Michael Dell, czy ktokolwiek, kto odniósł sukces, gdy rano wstają z łóżka, koncentrują się na jednym kierunku prowadzącym do punktu w przyszłości, który wybrali za swój cel.
Tiger Woods will look at that picture of the bear that he put up over his bed when he was five or six years old.
Tiger Woods patrzył na obrazek niedźwiedzia, który powiesił nad swoim łóżkiem, gdy miał pięć lub sześć lat.
Wayne Gretzky would look at that picture of Bobby Orr or, or uh, Gordie Howe holding the Stanley Cup over, up over his head when he was six years old, saying, boy, one day I'm gonna hold that Stanley Cup over my head.
Wayne Gretzky, gdy miał sześć lat, popatrzył na zdjęcie Bobby Orra lub Gordie Howe trzymających puchar Stanleya nad swoimi głowami i myślał, pewnego dnia będę trzymał puchar Stanleya nad moją głową.
Those people, all they didn't have forty-eight hours in a day.
Ludzie ci nie dysponowali czterdziestoma ośmioma godzinami na dobę, nie mieli trzech metrów wzrostu i nie byli kuloodporni.
They weren't ten feet tall and bulletproof. They were average people like you and I that just woke up one day, and every morning when they woke up, they focused in one direction, and because they focused in one direction, they made something that day, they made progress, and they didn't have to start over the next day, and they took baby steps.
To byli przeciętni ludzie, tacy jak ty i ja, którzy każdego ranka, gdy wstawali, koncentrowali swoją uwagę na jednym kierunku i dzięki temu każdego dnia czynili postępy. Nie musieli codziennie zaczynać od nowa, każdego dnia stawiali małe kroki.
And they were willing to take baby steps for many, many years.
Byli gotowi na to, by stawiać małe kroki przez wiele, wiele lat.
Like I said, Tiger Woods took eighteen years before he made a penny in golf, all right, which is another part of the secret of success.
Jak wspomniałem, w przypadku Tigera Woodsa trwało to osiemnaście lat, zanim zarobił pierwsze pieniądze w grze golfa. Jaka jest kolejna tajemnica sukcesu?
He was willing to do that because he was doing something he loved.
On był gotowy to robić, ponieważ robił to, co kochał.
If you're not doing something you love, find something that you love to do, all right?
Jeżeli nie robisz tego, co kochasz, znajdziesz coś, co kochasz. On był gotowy zajmować się tym przez osiemnaście lat za darmo, ale dziś zarabia setki milionów dolarów.
See, he was willing to do that for eighteen years for free, and now he makes hundreds of millions of dollars. And one other point about the secret of success, don't put money out there, because money has nothing to do with success.
Kolejna tajemnica sukcesu to nigdy nie wiąż go z pieniędzmi, ponieważ pieniądze nie mają nic wspólnego z sukcesem. Osobą, która moim zdaniem odniosła największy sukces w naszych czasach, była Matka Teresa, a ona nie miała nic wspólnego z pieniędzmi.
The most successful person I know of in the last, well, in the time I've been on this earth has been Mother Teresa, and she didn't have anything to do with money.
All right? But see, she did something she loved to do, and she had a positive effect on the people around her.
Ale robiła coś, co kochała robić, coś, co miało pozytywny wpływ na innych ludzi. Czy nie chciałbyś znaleźć czegoś, co byś kochał robić, a co miałoby pozytywny wpływ na ludzi z twojego otoczenia i do tego dobrze by za to płacili?
What if you could find something she loved to do, it had a positive effect on the people around you, and it paid well? Bonus. That's how I look at it. But see, if Tiger Woods put money out there, he would have quit golfing three years ago.
Pieniądze to dodatek. Takie postrzegam. Gdyby dla Tigera Woodsa najważniejsze były pieniądze, rzuciłby golf przed trzema laty.
I mean, he has made hundreds of millions of dollars as a result of implementing the secret of success, but he still golfs.
Zarobił miliony dolarów dzięki temu, że zastosował tajemnicę sukcesu, ale wciąż gra w golfa.
Why?
Dlaczego?
Because he loves what he's doing.
Ponieważ kocha to, co robi.
He never did it for the money, and he will always do it because he still gets up every morning at four o'clock and runs five miles a day.
Nigdy nie robił tego dla pieniędzy. Zawsze będzie to robił, ponieważ wciąż wstaje o czwartej rano, aby codziennie przebiec pięć mil. Trzy razy w tygodniu chodzi na siłownię, a grę w golfa trenuje praktycznie na okrągło.
He goes out there and he goes to the gym three days a week, and he golfs literally around the clock.
Czy wiesz dlaczego?
You know why? Because he loves what he's doing, and there are other things out there that he hasn't accomplished yet because he keeps setting new goals in his life.
Ponieważ kocha to, co robi i stale wyznacza sobie nowe cele do osiągnięcia.
All right? You read books by anybody, whether it was Robert Schuller standing on the top of the little drive-in out there in California when he first started preaching, and he looked out in the future and said, one day I'm gonna build a crystal cathedral, and people are gonna be able to sit in their cars and listen to me preach just like they do here at the drive-in.
Przeczytajcie książkę, na przykład napisaną przez Roberta Schullera, który wygłaszał kiedyś kazania z dachu małego zajazdu samochodowego w Kalifornii. Gdy zaczął mówić, spojrzał w przyszłość i powiedział: pewnego dnia zbuduję kryształową katedrę i ludzie będą mogli słuchać moich kazań siedząc w samochodach, tak jak tutaj w tym zajeździe.
All he was doing was implementing the secret of success. You read those people's books, and they all did the exact same thing.
Wprowadzał on w życie tajemnicę sukcesu. Czytacie książki tych ludzi i oni wszyscy postępowali w ten sam sposób.
Now, here's the good news. That formula will work for you, even if you don't want to win a Stanley Cup or have the best-selling novel, all right?
Ale mam dla was dobrą wiadomość. Ten przepis będzie miał zastosowanie także dla was, nawet jeżeli nie chcecie zdobyć Pucharu Stanleya lub napisać bestsellerowej powieści.
It'll work for you as long as you put something out there that you want, that you can become passionate about, and that you want bad enough that you're willing to roll up your sleeves and work.
Sprawdzi się on w waszym przypadku tak długo, dopóki będziecie mieli przed sobą cel, który będzie w was wzbudzał pasję i do osiągnięcia którego będziecie gotowi dać z siebie wszystko.
And it doesn't matter how big or how small, but just don't put money out there.
Nie ma znaczenia, jak mały lub wielki jest ten cel, ale nie mogą nim być pieniądze.
Put something out there that you can get excited about, that you can get passionate about, that you, that'll make you feel the way you felt when you were four years old on Christmas Eve.
Musi to być coś, co obudzi wasz entuzjazm, co wzbudzi w was pasję, co sprawi, że będziecie się czuć jak wtedy, gdy mieliście cztery lata i czekaliście na bożonarodzeniowe prezenty.
See, if you celebrated Christmas, you can remember, four years old Christmas Eve, were you tired? No. Why?
Czy byliście zmęczeni?
Because you were so excited about what's gonna happen the next morning.
Nie, ponieważ byliście podekscytowani tym, co znajdziecie pod choinką.
People like Henry Ford, J. Paul Getty, uh, Michael Dell, uh, Tiger Woods, Michael Jordan, they wake up every morning like it's Christmas morning.
Ludzie tacy jak Henry Ford, Tiger Woods, Michael Jordan. Każdego ranka budzą się z takim entuzjazmem, jakby to było Boże Narodzenie.
That's why they get so much more done. They don't need as much sleep.
Właśnie dlatego osiągają oni tak wiele.
See, I don't believe people are tired.
Nie potrzebują oni zbyt długo spać.
They're uninspired. Because these people that go out there and get so much done in their lives, they, well, I've, I've read books by Henry Ford and Thomas Edison.
Nie wierzę w to, że ludzie są zmęczeni. Brakuje im tylko inspiracji. Czytałem książki Henry Forda i Thomasa Edisona. Całymi tygodniami potrafili oni spać dwa razy po piętnaście minut dziennie.
They slept fifteen minutes a day, twice a day, for weeks and weeks and weeks and weeks. Why? Because they were working on something that they were so passionate about con-, uh, getting an answer to that they didn't stop and let sleep get in their way.
Dlaczego? Ponieważ pracowali nad czymś, co budziło w nich pasję. Chcieli uzyskać odpowiedź na dręczące ich pytania i nie pozwalali, by sen im w tym przeszkodził.
All right?
Być może myślisz teraz, ale ja potrzebuję się wyspać.
And you may be going, well, I need all kinds of sleep. Well, I'm not saying you should go without sleep, but I'm just saying when you have something out there that you're passionate about, that makes you feel the way you felt when you were four years old on Christmas Eve, you will have more energy than you ever had in your life.
Nie twierdzę, że nie powinieneś spać. Mówię tylko, że gdy masz coś, co budzi w tobie pasję, to czujesz się jak czterolatek w Wigilię i masz w sobie więcej energii niż kiedykolwiek w życiu.
And that's why people like Jay Leno only sleeps an average of three, four hours a night, because there's something out there he wants.
Ludzie tacy jak Jay Leno śpią w nocy przeciętnie tylko trzy cztery godziny, ponieważ istnieje coś, czego silnie pragną.
He's one of those people that implemented the secret of success.
Jest on jedną z tych osób, które wprowadzają w życie tajemnicę sukcesu.
That's why you recognize his name. See, and all you have to do is put something out there that you can get excited about, that you can get passionate about, that'll make you feel the way you did when you were four years old on Christmas Eve, and put things out there.
Dlatego właśnie jego nazwisko jest powszechnie znane. Wszystko, co jest ci potrzebne, aby znaleźć cel, który wzbudzi w tobie entuzjazm, który wzbudzi w tobie pasję, który sprawi, że poczujesz się jak czterolatek w wigilijny wieczór.
You can put cars and houses and boats and things like that, and those are all nice things to put out there, but put something out there like freedom, or put something out there like spending more time with your family.
Tym celem mogą być samochody i domy, i łódki, i tym podobne rzeczy, ale może nim być również wolność lub możliwość poświęcenia czasu rodzinie.
See, what I did was I said, I'm here for what I want to be is I want my wife home as a full-time mother.
Ja powiedziałem sobie, jestem dziś tu, Chcę dojść do sytuacji, w której moja żona może pozostać w domu jako matka w pełnym wymiarze godzin.
That's something you can get passionate about.
To jest coś, do czego można podejść z pasją.
What I was doing right now was never gonna get me there, so I needed to look for a vehicle to get me from here to there, and that's when this gentleman sat down and read me those six, those six points.
To, czym zajmowałem się dotąd, nie mogło mi zapewnić realizacji tego celu. Potrzebowałem nowy środek transportu, który mógłby mnie tam dowieść.
That's why I grabbed that, is because I was looking.
W tym czasie właśnie zjawił się dżentelmen, który przedstawił mi sześć punktów.
And see, you will too, if you implement the secret of success, but you only will because you're looking, all right?
Rzuciłem się na tę szansę, ponieważ czegoś szukałem. Ty również możesz zastosować tajemnicę sukcesu, ale tylko wówczas, gdy czegoś szukasz.
Put something out there that you can get excited about, that you can get passionate about.
Znajdź sobie cel, który wzbudzi w tobie entuzjazm, który wzbudzi w tobie pasję, możliwość spędzenia większej ilości czasu z rodziną i osobami, które są ci bliskie, pieniądze na budowę kościoła lub na organizacje społeczno-polityczne i charytatywne.
More time with your family, more time with your loved ones, money to build churches or give to political organizations or, or, uh, charities or things that you can get. Those are the things that people can get emotional about.
To są rzeczy, które mogą wzbudzić w ludziach silne emocje.
That's what stirs man's soul and gets them out there, uh, just fired up and driving and with all kinds of energy that the average person that lives in the ninety-five percent doesn't have.
To ożywia ludzkie dusze i sprawia, że stają się zapaleńcami. Nie doświadczają tego ludzie przeciętni, należący do tych dziewięćdziesięciu pięciu procent. Postaw przed sobą cel.
So put something out there.
To może być prosta rzecz, na przykład uniknięcie tej frustracji, którą odczuwał mój ojciec, gdy mówił mi, gdy pracujesz dla kogoś innego, ma on kontrolę nad tym, o której godzinie wstajesz, o której godzinie idziesz do ubikacji, o której jesz, ile możesz mieć dzieci, ile pieniędzy zarabiasz.
Just what if it's a simple thing? What would it be like to not have the frustration that my dad had when he was saying, when you work for someone else, they control what time you get up, what time you get dressed, and what time you eat, and how many kids you can have, how much money you make. What if your attitude and the situation you ended up in your life because you implemented the secret of success was, I'm gonna go to this job today because I want to, not because I need to, because I make enough money that I only go there because I love what I'm doing.
Co byś powiedział na to, gdyby twoje nastawienie i sytuacja, w której znajdziesz się w swoim życiu dzięki zastosowaniu tajemnicy sukcesu, wyglądały tak? Wykonam dziś tę pracę, ponieważ tego pragnę, nie dlatego, że potrzebuję pieniędzy. Wykonam ją, ponieważ kocham to, co robię.
I'm gonna buy or build the house that I really want, not the one I can afford because of a paycheck.
Kupię lub zbuduję taki dom, którego naprawdę pragnę, a nie taki, na jaki mnie stać. Będę jeździł takim samochodem, jakiego pragnę.
I'm going to drive the car I really want. I'm gonna take the vacations.
Będę jeździł na długie wakacje.
I'm gonna put my kids in those college and university in the country the ones they wanna go to, not the one I can afford to go to.
Poślę dzieci na takie studia, jakie sobie wybiorą, a nie na takie, na jakie mnie będzie stać. Będę pracował wtedy, kiedy będę miał ochotę i bawił się, kiedy będę miał ochotę.
I'm gonna work if I want to, play if I want to. I'm gonna have that choice. See, all money will do is give you choices that the average person, statistically the ninety-five percent of the people out there, do not have.
Będę miał wolność wyboru. Pieniądze dają wolność wyboru, której nie posiadają przeciętni ludzie należący do tych dziewięćdziesięciu pięciu procent. Ten biznes wielu, wielu osobom umożliwił dokonywanie finansowych wyborów.
And this is a vehicle that has given many, many, many people that financial choice. And if you're looking, it could be the vehicle for you.
Jeżeli czegoś szukasz, to może być biznes dla ciebie.
Thank you very much.
Dziękuję bardzo.
We sincerely hope that the ideas presented here assist you in the development of a strong and profitable business.
Mamy nadzieję, że proponowane tu idee pomogą zbudować Ci solidny, dochodowy biznes.
And